Z drużyną GKS-u Jastrzębie. Rzut wolny dla gospodarzy, piłka zagrana na 15-16 metr przed bramką Neugebauera. Jeszcze Chmiel, nie koniec. Chmiel, dobra piłka w pole karne. Jeszcze z lewej nogi, z takiego półobrotu uderzał Walski. No, tylko Korona Kielce i Podbeskidzie Bielsko-Biała dokładnie. Sandecja, czysty odbiór Chmiela, błąd Zeidlera, Chmiel wpada w polu karnym i to będzie jedenastka, 12 minuta spotkania. Jeszcze raz to starcie bark w bark i wygrany ten pojedynek. A więc nie będzie rzutu karnego, tylko będzie rzut wolny. Tak jest. Sowsić. Sowsić, dobra piłka, jeszcze dobitki, dwie nawet dobitki, obronione obie przez Neugebauera w dośrodkowaniu chorwackiego pomocnika. Jeszcze raz tutaj chyba Szufryn najpierw starał się pokonać, a potem Majsa Fall. Okazję miał i Szufryn, i jeszcze jeden z graczy drużyny prowadzonej przez Dariusza Dudka. Może podobać się gra zespołu GKS-u Jastrzębie, jeżeli chodzi o grę obronną. Rzut rożny, który wykonywać się będą Jastrzębianie. Dobra piłka w pole karne, jeszcze zamieszanie, faul w polu karnym. I jeszcze dodatkowo żółta kartka dla Ochrończuka, to będzie oznaczało kartkę czerwoną. Osyra. Dobre podanie w tempo do Zjawińskiego, ależ to była świetna okazja i chyba nie było spalonego, przynajmniej gwizdka nie słyszeliśmy, ale idealnie w tempo zagrana piłka przez Kornela Osyrę. Przeszli do ataku pozycyjnego. Ostatnia z tych 4 minut doliczonych. Walski, Osyra. Dobra wrzutka, jeszcze piłka na środek i tutaj Zjawiński uprzedzony w ostatniej chwili przez Bondarenkę Michałowi Walskiemu, 25-letni pomocnik Walski sprytnie chciał tutaj jeszcze z najbliższej odległości dobitka i brawa kolejny raz dla Neugebauera.
W 27. kolejce, która zostanie rozegrana w najbliższy weekend, ale o tym za moment. Dikow i świetnie Neugebauer. Kolejny raz jeszcze dobitka z prawej strony. Jeszcze raz Majsa Fall, Swetosław Dikow z pół obrotu. Kolejny raz kapitalna interwencja Neugebauera. No tutaj znowu błysnął jeszcze Kobryń. Jako trener Zagłębia Sosnowiec, GKS-u Katowice i Sandecji Nowy Sącz. Dzisiaj 51. mecz, no może teraz! Sowsić zablokowany, Majsa Foli, Neugebauer kolejny raz. Kapitalnie, znakomicie broni młody bramkarz GKS-u Jastrzębie. Jeszcze raz. Nawotka, Sowsić, Fall i znowu Neugebauer. Stanclik i Kuczałek przygotowani do wejścia na boisko, ale wcześniej akcja w wykonaniu drużyny Sandecji. Dobre podanie, ale najgorszy chyba możliwy sposób uderzał Tomasz Nawotka. Jest no tylko tak zgłoszony do gry, no ale tutaj Neugebauer rywalizuje o miejsce w bramce o rok młodszym Mikołajem Retzlaffem, a teraz znowu było blisko. Majsa Fall. No, uważał tutaj i Borkała, i też jego kolega, by nie przewinić. Walski, Walski słupek, jeszcze dobitka, gol, gol 1-0 i w 72 minucie idealnie znalazł się w piątce przeciwnika Łukasz Zjawiński. Szósty mecz i szósty gol stał się faktem. Miał swoją okazję w pierwszej połowie, chyba nawet dwie takie sytuacje. 20-latek wypożyczony z Lechii Gdańsk, a teraz już bezbłędnie. Najpierw uderzona piłka technicznie, chyba właśnie z wiatrem, odbiła się od słupka. No, GKS jeszcze będzie rozgrywał swój mecz, ale może o tym za moment. Kolejna szansa. Teraz nie pomylił się, jest 2-0. 4 minuty później Rafał Kobryń miał chwilę wcześniej okazję, by strzelić gola, by otworzyć wynik meczu. Wtedy po przekątnej uderzył niecelnie, teraz już się nie pomylił. 22-letni obrońca, tak jak i Zjawiński, wypożyczony z Lechii Gdańsk Strzela na 2-0 i Sandecja już chyba nie pozwoli sobie odebrać tego zwycięstwa, bo przypomnę, od 38 minuty gospodarze grają z przewagą jednego zawodnika. Żółta kartka, przypomnę, w 13 minucie najpierw błąd, dał sobie w prosty sposób odebrać piłkę Chmielowi, potem faulował Chmiela, podyktowany rzut karny, ale po analizie VAR sędzia decyzję cofnął. Tu była okazja na trzeciego gola, ale bardzo niedokładnie, niemal z zerowego kąta, ale ten strzał był bardzo niecelny. No, nigdy nie przegrał i tu wszystko wskazuje na to, że też ta statystyka nie pogorszy się, no choć wszystko jest możliwe, choć teraz po podaniu Dikowa Zjawiński z zespołu młodzieżowego i drużyny rezerw od zeszłego sezonu w kadrze pierwszego zespołu. Teraz no, Osyra miał swoją szansę, jeszcze Zych! Lewą nogą zblokowane uderzenie Walski do koszyka Neugebauera.